Boblox, czyli niewinna gierka dla każdego, a może gra dla szczyli malutkich, patologia na kółeczkach i niedzielna szkółka przetrwania. W sensie tak, chodzi mi o Minecraft. Nie zwracajcie uwagi na ten początek, dalej będzie tylko gorzej. I pewnie oberwie się dzisiaj minecraftowym youtuberom, którzy za bardzo skupili się na swoim przetrwaniu, zapominając o swoich widzach. W tym filmie nie ma żartów. No dobra, kilka się może pojawić. Na pewno nie będę żartował z burżuazji. Pamiętajcie, że każda osoba, która chce dołączyć do najlepszego uniwersum na polskim YouTube, powinna zacząć od zostawienia burżuazyjnego suba. To wiele zmienia, bo sam się pałac dla burżuazji nie wybuduje. A teraz zapnijcie pasy, bo będzie jazda dzieci Neostrady. Sorki, nie o taką jazdę mi chodziło. O czym ja to mówiłem? A tak, Minecraft to bez wątpienia hit na miarę ponad czterech milionów kwadratowych kilometrów wszechświata, bo taką wielkość ma generowany przez grę świat. Dla porównania nasza planeta ma ich pięćset dziesięć milionów. Można zaryzykować stwierdzeniem, że to najmniej zepsuta gra w historii. Grać w nią może każdy i w każdym wieku. Ogranicza nas jedynie wyobraźnia i czas, który chcemy miło spędzić. Niestety nie zawsze jest taka możliwość. Czasami zagrażać nam będą małe zwyrodniałe pingwiny lub pigliny, jak tam wolicie, które chcą nas porwać. Nie trzeba chyba przypominać ich przedstawiciela, czyli odrażająco niewinnego polskiego pingwina i jego okropnych obrzydliwości. Nasze świnki skarbonki też nie mogą się czuć bezpiecznie. Pomimo tego, że najpierw musielibyśmy je własnowolnie rozbić, będą na nie polować pieniężne zombie, proponując konta V I P. Niektóre minecraftowe bestie potrafią być na tyle śmiałe, by się z nas śmiać i śpiewać o tym, jak zarobiły na mniejszej części z nas pieniądze.
Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Mało tego, niektórzy twórcy są zdolni do tego, by ogłupiać najmłodszych graczy swoimi pozbawionymi sensu komentarzami.
Jedziemy teraz do lekarza.
Lekarz pieszo idzie.
<laughs> Ej, dlaczego lekarz pieszo idzie?
Lekarz idzie pieszo.
Co tu się odwala?
A jakby Sonic był normalny, to by, by nie było tego, to by nas wziął yy, i, i szybko zaprowadził.
<laughs> Co?
A teraz noga go boli.
Co? Nie rozumiem.
To jednak nie wszystko, najgorsze są te potwory, które pod przykrywką nocy chcą odrzec nas z godności i sprowadzić na drogę niemoralności nasze dzieci. Próbują nam wciskać ciuchy, akcesoria i ozdoby ze świata Minecraft, wiedząc, jak bardzo kochamy tą grę.
Zimniej na dworze, więc taka bluza jest przydatna, wbijajcie wojenshop kropka pl.
Jeżeli nie macie jeszcze takiej teczki do szkoły, takich najpiękniejszych długopisów do szkoły, najlepszego plecaka z Palion Sailora, z takiego worka, moi drodzy, z przegródką, to musicie to zmienić.
Niektórzy z powodu swoich win postanowili odprawiać msze w Minecraft, wzorując się na tych bobloxowych.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Witam serdecznie dzisiaj wszystkich tu zgromadzonych na mszy świętej. W dniu dzisiejszym na tej mszy modlimy się za duszę papugi Janka Playera.
Pięciu papug, pięciu papug.
Ile ci tam zdechło?
Pięciu papug Janka Playera i... Jakie tam jeszcze były intencje?
Masz tu ten, tu masz kartkę, tu masz kartkę.
O, tu, tu, no dobra. W imieniu, co tu jest? Ty mi listę zakupów jełopie jeden dałeś.
Co?
Pan z wami.
I z duchem twoim.
To wszystko powoduje, że niektóre dzieci słońca nie do końca mogą nawet wyjść z siebie grając w tą grę, a oto przykłady.
Gówno, jeden zero. <laughs> Kto dołączył?
No.
Stary. Nie ma stary, ani nie mamy.
Zamknij pizdę! Suba to
Gówno, jeden zero!
Jeśli będziemy jednak uważać na czyhające na nas potwory, żerujące na naszej łatwowierności i nieuwadze, to nie powinno nam się nic stać. Minecraft potrafi być naprawdę pokojowy i nie trzeba od razu walczyć o przetrwanie, a zawsze można stworzyć coś z niczego, bo o to tu chyba chodzi. Nie wiem jak na was, ale na mnie największe wrażenie zawsze robiły budowle i to, co niektórzy są w stanie zbudować z pojedynczego. Moją przygodę z grą zaczynałem jeszcze na samym jej początku, jakoś na wersji jeden trzy jeden. Pierwsze co zbudowałem to dom w całości z ziemi i wcale nie wyglądał jak ta prymitywna ziemianka. Ta niesamowita i wciąż zaskakująca gra sama w sobie nie jest szkodliwa, chyba że używamy jej w nieodpowiedni sposób, przekazując złe wartości najmłodszym. Na jej podstawie powstała seria klocków Lego, wiele remiksów popularnych piosenek w klimacie uniwersum, a niektóre dzieci się wręcz na nich wychowały.
Kiedyś rządziłem nim, drzewa rosły, gdy kazałem im. Teraz co noc muszę chować się przed tymi, co chcą zemścić się.
Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Idę gdzie indziej, na inny serwer.
Do tej pory wciąż powstają trendy te mniej i bardziej głupie związane z Minecraft. Dzięki niej możemy rozwijać wyobraźnię i uczyć się kreatywności. To grając w nią młodsi mogą nauczyć się podstawowego nazewnictwa i niektórych procesów, takich jak powstawanie węgla czy obsydianu. To właśnie dla nich w dwa tysiące szesnastym roku powstała wersja edukacyjna gry, ucząc uczniów niektórych szkół i angażując ich do nauki w bardziej nowoczesny i kreatywny sposób.
Students are using Minecraft to build cities, explore coral reefs, to create with code, run science experiments.
Każdy z nas, jeśli chce modować lub tworzyć własne serwery, jest w stanie nauczyć się lepszej obsługi komputera, a nawet programowania. Niektórzy zastanawiają się, czy to koniec Minecraft.
A niektórzy zrezygnowali z dalszej gry.
Odchodzę od nagrywania Minecrafta.
Statystyki jej popularności mówią jednak same za siebie. Testowa wersja gry powstała w sześć dni. Pojawiła się w dwa tysiące dziewiątym roku, a grać w nią możemy od dwa tysiące jedenastego. W dwa tysiące dwunastym roku zdobyła nagrodę gry roku. Dziennie gra w nią miliony graczy na całym świecie. W listopadzie zeszłego roku grało ich najwięcej w historii, bo aż sto osiemdziesiąt sześć milionów. To o pięćdziesiąt pięć milionów więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym, z czego czterdzieści trzy procent to gracze w wieku piętnaście dwadzieścia jeden lat, gdzie w U S A znajduje się najwięcej aktywnych graczy. To druga najlepiej sprzedająca się gra w historii, sprzedano jej ponad trzysta milionów kopii. Nie pobiła jedynie Mario. Microsoft zakupił Minecraft od Mojang za dwa i pół miliarda dolarów, a do tej pory zarobili na niej ponad trzy miliardy dolarów. Wiąże się też z wieloma rekordami, tymi, które bardziej budzą podziw wśród graczy, jak ten z najszybszym przejściem gry i bardziej denne, jak ten z biciem Bedrocka przez ponad rok. Rekord w przejściu Minecraft na ten moment wynosi siedem minut jedną sekundę i czterysta dziewięćdziesiąt cztery setne sekundy, a ustanowił go Drip. Swój speedrun uwiecznił na streamie, a film jest dostępny na YouTube. Z kolei bicie Bedrocka to prawdziwie kwadratowa masakra i nie chodzi tu o ten jeden z najbardziej popularnych serwerów youtuberów Minecraft, a o to, że trwa już ponad czterysta dni i wciąż nie widać końca. Ile jeszcze? Mówiłem, że nie będzie żartów, ale twórcy w dwa tysiące czternastym roku sami postanowili zażartować z graczy i zamienili wszystkie ich skiny na skiny villagerów. Żartem może się też wydawać najnowsza nieudana zapowiedź filmu Minecraft, którego premiera zapowiedziana jest na początek przyszłego roku. Niektórym tak się nie spodobał trailer, że postanowili stworzyć własną wersję, a oto przykład. Swoją drogą już ten filmik na YouTube nagrany dziesięć lat temu robi większe wrażenie niż wyglądający jak napakowany nowoczesnymi teksturami trailer. Co może się nie podobać? Chociażby ta dziwna owca, sweterek Steve'a albo Aquaman w różowej kurtce. What the hell? To idealna reakcja na trailer filmu Minecraft, na który czekamy od ponad dziesięciu lat. Chyba spodziewaliśmy się czegoś innego, ale mimo tego na ekranizację na pewno wciąż będzie czekać miliony fanów.
Którą wersję wolelibyście obejrzeć w kinach? Realistyczną czy animowaną? Na moment powstawania filmu od początku Minecraft powstało jego jeden dwadzieścia jeden i jeden wersji. Wiele różnych stworzonych przez graczy trybów, a do najpopularniejszych z nich zaliczyć można Bed Wars, Box P V P, Skyblock czy Parkour. Powstało wiele serwerów i wprowadzono ogrom modyfikacji, z czego najpopularniejszą z nich jak dotąd jest Optifine. Nie tak dawno temu Minecraft obchodził piętnastą rocznicę urodzin, a statystyki pokazują, że zamiast ludzi ubywać, to chętnych do gry ciągle przybywa. Mało tego, YouTube wciąż niezmiennie promuje twórców grających w tą grę, a wielu z nich wciąż nagrywa z niego swoje filmy. Przykładem może być iShowSpeed i Kai Cenat, którzy gierkę ogrywali na streamach.
The first thing I'm gonna need to survive the full one hundred days is a base where I can farm and sleep.
Mister Beast, który przenosi swoje zwariowane pomysły na filmy do świata Minecraft.
It's a pretty standard Minecraft necessity. I made my way to the village first to get some easy resources.
Czy Dream budujący swój kanał jedynie na tej grze, choć z małą aktywnością.
Go, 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 go! Oh! Wait, he's dead, he's dead. No way.
Pamiętaj, że zostawiając suba na tym kanale dołączasz do burżuazji i wraz ze mną budujesz nasz przyszły pałac, dokładając kolejny klocek do celu.